Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was na pierwszy odcinek z kariery na naszym kanale. Tak też jest, kariera w FIFA piętnaście. Dużo czasu mi to zajęło, ale w końcu jest, znaczy dużo. Rzuciłem Wam sondę niedawno, w której decydowaliście, czy chcecie karierę, czy sezony, jako taką poboczną serię na naszym kanale. Stwierdziliście, że sezony są zbyt podobne do Ultimate Team, które już właśnie prowadzimy na naszym kanale, więc kariera została bardzo e, zdecydowanie przez Was wybrana. Klub, jakim rozpoczniemy naszą przygodę, jest to Śląsk Wrocław. Będziemy się piąć do tych najlepszych lig Bundesligi, może Ligi Angielskiej, Hiszpańskiej. Zacząłem od Śląska, ponieważ mój ulubiony polski klub, chciałem zacząć od totalnego początku i mam nadzieję, że jakoś to nam wyjdzie, chociaż był jeden świetny komentarz, już nie pamiętam kogo, ale jak uda mi się znaleźć, zobaczcie go na ekranie, odnośnie tego, że można byłoby objąć Walencję i od nowa wprowadzić ją na, na szczyt w Hiszpanii, pamiętając te czasy yy, Dawida Villi, Jordiego Alby, Maty, ale zdecydowałem się jednak, żeby objąć Śląsk Wrocław. Jak widzicie tutaj yy, wszystkie dane wypełniamy. Zrobimy tak, że Liga Mistrzów będzie w tym sezonie pierwszym. Wybaczcie mi, jest to pierwszy raz, kiedy nagrywam karierę dla was. Tak to już w Ultimate Team się przyzwyczaiłem, jak, jak to wszystko wygląda tutaj. Yy, jeszcze wszystko dopiero poznaję, więc wybaczcie mi, jeżeli ten na początku przekaz nie będzie taki, jaki byście chcieli, żeby był. Tutaj edycja trochę Ligi, Ligi Mistrzów. Jak to szło, widzieliście, takie najlepsze zespoły chciałem się stworzyć. Tutaj zmieniłem tylko, wprowadziłem Manchester City, jako że nie miałem możliwości do Ligi Mistrzów dania Manchester City, więc wprowadziłem do Ligi Europejskiej tak zwanej. pięć minut, zawodowiec, luźna dyscyplina finansowa, włączone okienko transferowe, żeby było już na początku okienko transferowe te, te początkowe, menadżer, Chrisu po prostu nazwałem. Tutaj odcinek będzie trwał około ośmiu minut, zaczniemy tutaj bez żadnego spotkania dzisiaj. Zaczniemy po prostu zwykły, zwykłe poznawanie klubu. Spróbujemy ściągnąć jakiegoś napastnika, bo zobaczycie dalej, że zarząd wypowiedział się na temat naszego klubu i stwierdził, że w Śląsku brakuje napastnika. Postaram się go niedługo ściągnąć. Widziałem też, że brakuje lewego pomocnika, ale to w dalszej części odcinka. Garnitur, kolor stroju granatowy, karnacja jasna, sylwetka zwykła. Wszystko wygląda tak, jak ma wyglądać. Jedziemy dalej. Co dalej? Co dalej? Gaming chce wziąć szatnię klubu Śląsk Wrocław, niestety Gaming, nazywam się Chrisu Gaming, szkoda, że tu nie jest napisane Chrisu, ale stwierdziłem, że już nie będę tego edytował, edytował, <laughs> edytował, niech będzie tak jak jest. No i mamy pierwsze wiadomości od zarządu. Cel w Pucharze Krajowym, chcą, żebyśmy osiągnęli ćwierćfinał, więc będziemy do tego ćwierćfinału dążyć. Okienko transferowe jest otwarte, ponieważ stwierdziłem, że na początku niech będzie okienko transferowe. Potrzebny jest nam napastnik, tak jak wam mówiłem, chcą, żebyśmy mieli napastnika nowego. Parę słów wstępu, tutaj yy, Kilka słów, które kompletnie nie mają większego znaczenia. Cel w lidze, jak widzicie, osiągnąć puchary europejskie, to jest cel Śląska Wrocław, czyli pierwsze trzy miejsca, dobrze było, gdybyśmy zajęli. No i co? No i tak to będzie wyglądało. Jak widzicie, pierwszy miesiąc to jest ten miesiąc transferowy. Mamy mecz z Numancją, mamy, mieć, mamy mecz z drugoligowcem chyba z Bundesligi, aczkolwiek nie wiem, czy to nie jest Liga Austriacka, i mamy mecz ze szwedzką drużyną. Nazw, kurczę, tak e, nie znajdę teraz w głowie, aczkolwiek znam te wszystkie drużyny. Z Numancją, myślę, zagramy. Zobaczcie, jak klaruje się tutaj na sierpień nasz kalendarz. Mamy mecz z Lechem Poznań, Podbeskidzie i potem Legia Warszawa. Pierwsze trzy spotkania i my już mamy mecze z Legią i Lechem. Skład nasz, nasz Machaj na środku ataku oczywiście nie będzie grał. Werelu, Paixão jeszcze leczy kontuzję, więc nie gra, ale u nas jak najbardziej Paixão zobaczymy na środku ataku. Pich na lewą pomoc, brakuje nam lewego pomocnika, co też w dalszej, w dalszej fazie odcinka zobaczycie, że postaramy się jakiegoś lewego pomocnika ściągnąć. Na środku pomocy Droppa będzie grał z Hetleyem, Zieliński na prawej obronie, tak jak wszystko widzicie, Celeban, niesamowite statystyki środkowego obrońcy, chociaż nominalnie grano on na prawej obronie. Hołota zejdzie na razie, zobaczymy, jak będzie grał Grodzicki. No i tak właśnie prezentuje się nas, na, nasz skład. Na razie nie robimy zmian formacji, zostawimy to wszystko tak jak jest. Szukałem napastnika jakiegoś, tutaj fajnie wyglądał Samuel Salz z Atletico Madryt, zobaczcie statystyki, dosyć, nieźle, dosyć niezłe tutaj warunki, ale niestety ten zawodnik zarobki ma praktycznie takie jak cała nasza finansowa moc na po prostu na pensję przez całe te okienko transferowe. Dlatego niestety ten zawodnik do nas nie trafi. Odnośnie sprzedaży, tutaj kilku zawodników wystawiłem na aukcję, ponieważ stwierdziłem, że i tak nie będą mi potrzebni, a jakieś tam grosze może uda się złapać. Jakub Wrębel, obrońca, wróć, bramkarz, bramkarz na listę transferową wysłany, Przybylski, tu chyba będzie wypożyczenie, tak? To jest wypożyczenie, tak, ponieważ ten zawodnik niedługo trafił, niedawno trafił do naszego zespołu, więc go wywaliliśmy na wypożyczenie. Szukaliśmy dalej tutaj zawodników. Właśnie tutaj w tym momencie rozglądałem się w moim zespole, kogo, kogo potrzebujemy. Stwierdziłem, że lewy pomocnik jest potrzebny. Przeszukałem rynek odnośnie zawodników, którzy są na liście transferowej. Mamy Mosiello z Torino i mamy Brückera. Brücker z F C Köln. Stwierdziłem, że Brücker wygląda tutaj lepiej statystycznie, więc o tego zawodnika się po prostu postarałem. Jak zaraz zobaczycie całą jego procedurę ściągania do naszego zespołu. Stwierdziłem, że no jest lewy pomocnik potrzebny, ponieważ mamy tylko jednego. Pamiętam, w FIFA trzynaście objąłem również Śląsk Wrocław, e, wróć, przepraszam, w FIFA czternaście objąłem również Śląsk Wrocław i tam Sewino Plaku grał u mnie na lewej pomocy. Tutaj jest Plaku przeciągnięty na S P O, więc na pozycję Sebastiana Mili, aczkolwiek myślę, że będziemy go testowali na lewej pomocy Sewino Plaku, który jest nadal w zespole. Oferta trzysta pięćdziesiąt tysięcy, złożyłem za niego ofertę, ponieważ trzysta tysięcy oczekuje klub, więc stwierdziłem, żeby już bez żadnych tutaj, żeby nie było przeciwności transferu, więc stwierdziłem, stwierdziłem, że po prostu zapłacę trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Zapytałem również o Chrapka, ponieważ jest potrzebna na napastnik, potrzebny nam napastnik, nie na napastnik, tak, potrzebny na napastnik, więc stwierdziłem, że czterysta pięćdziesiąt tysięcy zaproponuję. Klub chciał czterysta tysięcy, żeby nie było tam żadnych nieporozumień, okienko transferowe niedługo się kończy, więc stwierdziłem, że Nie będę tutaj grał na równi. Zaakceptowali, F C Köln za-, zaakceptował ofertę za Tomasza Brykera. Udało się tutaj go kupić, zatwierdziliśmy transfer, ale to chyba za chwilę. Na razie zatwierdziliśmy tylko, ile on tam chce zarabiać. Chrapek też klub wyraził jak najbardziej tutaj chęć sprzedaży go. Ustaliliśmy go jako kluczowy zawodnik, bo wiadomo, że kiedy nie ustalimy kluczowego zawodnika, zawodnik może nie chcieć przyjść, a tak to kluczowy zawodnik na pewno przyjdzie, zobaczymy, jak sobie będzie radził. Będziemy na pewno z Picha ko- korzystali, to jest pewne, ale Brücker na razie do, ląduje do pierwszej jedenastki. Zobaczymy już, w, już pojutrze zobaczymy, bo jutro widzimy się w Ultimate Team, już pojutrze zobaczymy, jak w pierwszym meczu Lech, Lech, Śląsk Wrocław się sprawuje. Lech niedawno, niedługo będzie. Tutaj próbowałem balansować naszym, e, naszym stanem finansowym, aby spróbować skupić tego Chrapka. Ostatecznie, jak zauważycie, zabraknie pięćdziesięciu tysięcy. E, oferta za Bartkowiaka przyszła e, z klubu, z niższego klubu lig angielskich. Zaakceptowałem. Chrapek, jak widzicie, pięćdziesiąt pięć tysięcy za mało. E, oferta za, za Grodzickiego. Ja z tym zawodnikiem wiążę środek obrony, więc oczywiście odrzuciłem Cracovii ofertę. No i co? No i po prostu po, napiszcie w komentarzach, czy starać się dalej o tego Chrapka, już mamy na niego pieniążki, czy myślicie, że poszukać jakiegoś obcokrajowca na napad. Oczywiście u nas na, na napadzie większość czasu będzie spędzał Paixão, ale to co nie zmienia faktu, że można kupić jakiegoś napastnika. Ja wam dziękuję za dzisiaj. Za dzisiejszy odcinek z kariery. Wiem, że bez meczu, ale to było na razie takie poznawanie składu. Zagramy już pojutrze. Jutro zapraszam was na Ultimate Team. Trzy spotkania gramy do końca. Zostajemy w lidze piątej, w lidze czwartej, mam taką nadzieję. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Cześć!